Uczestnicy konkursu Kolęd i Pastorałek Anielskie Kolędowanie zostali nagrodzeni. Wręczenie nagród miało miejsce na placu Bartosza Głowackiego. Konkurs organizowany jest przez oddział Akcji Katolickiej przy parafii Miłosierdzia Bożego w Tarnobrzegu i Szkołę Podstawową numer dziewięć.
Ostatnio konkurs ten przebiegał w formie online ze względu na pandemię, a w tym roku już tak tradycyjnie online, bo y, chodzi też o zaangażowanie rodziców. Y, rodzic musi nagrać, musi przesłać, więc angażuje się i tym sposobem pamięta kolędy. Wraz z dziećmi śpiewa później podczas Wigilii.
Konkurs odbył się w trzech kategoriach wiekowych: przedszkolaki, uczniowie klas od jeden do czterech oraz klas pięć osiem. Łącznie wpłynęły trzydzieści dwa nagrania. Jury w każdej kategorii wyłoniło pierwsze, drugie i trzecie miejsce, przyznało także wyróżnienia.
Trudno ocenić y, pracę dzieci. Jedne były nagrania piękne, profesjonalne, a inne pięknie zaśpiewane, ale mniej profesjonalnie nagrane.
To co jury bardziej brała pod uwagę?
Oczywiście śpiew i znajomość kolęd i pastorałek. O to chodzi, żeby kultywować tradycję wspólnego śpiewania kolęd i pastorałek. Zawsze po wieczerzy wigilijnej w moim domu śpiewaliśmy kolędy aż do pasterki, a godzina jedenasta trzydzieści szliśmy do kościółka na e, pasterkę. Taka była tradycja i myślę, że musimy wrócić do tej tradycji, bo jeśli e, nie ma tradycji, to i nie ma przyszłości.
Wręczanie nagród poprzedziły kolędy w wykonaniu zespołu Ocicanki oraz wspólna modlitwa poprowadzona przez księdza Jana Kaszewicza. Na wszystkich czekały też świąteczne dania, barszcz czerwony oraz pierogi.